Dzień dobry. W masce, bo jestem w miejscu publicznym, więc wypada. Dzisiaj będzie trochę bardziej trząść, trochę gorsza jakość, bo używam swojego telefonu i nie mam stojaka. Ale spowodowane jest to tym, że dzień mamy na wariackich papierach, więc mam chwilę. Lila jest u weterynarza, Aga jest z małą u lekarza na szczepieniach. Ja właśnie zatankowałem i wpadłem do Parku Jelitkowskiego, czyli miejsca, gdzie miałem bardzo blisko, mieszkając w Gdańsku. Mówię, a pójdę, nagram tutaj film, bo oczywiście rano wstałem o szóstej trzydzieści. Plan były taki, że było już tak ciemno, że jest tak ciemno, że nie da się nic nagrywać, więc no, więc e, jesteśmy sobie w parku. Może pójdziemy na plażę, a może nie. Pogadamy sobie chwilę. Aż mi ręka nie zdrętwieje. Powiem wam szczerze, że myślałem, że będę miał dziwniej, ale kolory się pozmieniały. O. Myślałem, że będzie dziwniej, że jestem w Gdańsku, ale jakoś tak, wiecie, tylko trzy miesiące minęły, dwa miesiące, trzy. Z tym jak nas tu nie było, więc... Ale dziwne kadry będą. Przepraszam was za to i mam nadzieję, że w ogóle dobrze mnie słyszycie przez tą maskę. Jak nie, to będzie masakra. <laughs> Dobra, zrobimy tak. W sumie to jestem w parku. Nikogo dookoła nie ma, nie? Pokażę wam. Pójdziemy sobie tutaj. Może pójdziemy sobie powoli w stronę plaży. Znaczy, którędy by tutaj wejść do plaży? Możemy iść tędy. Więc myślałem, że będzie dziwniej, ale nie jest dziwnie. Notabene yy, ma, mamy przychodnię, w której Aga teraz jest, tak nas z małą, to jest ta przychodnia koło nas, gdzie mieszkaliśmy dosłownie sto metrów dalej, więc przyjechaliśmy koło mieszkania naszego byłego. Spoko. Bez problemu. Dzisiaj trochę na, na wariackich papierach, ale spoko. Jutro Aga robi live'a, a w niedzielę wracamy do domu. Więc wrócimy do naszych e, pomiechowskich lasów. To mnie bardzo cieszy. Dobra, pójdziemy sobie tutaj, pokażę wam plażę. Co chcecie? Z- Temat dzisiejszego odcinka: zamieniamy plażę. Zamieniamy lasy na plażę. Ale tylko na dzisiaj. Trochę ludzi się tu kręci, powiem wam szczerze, ale bardziej technicznych. Sprzątają, grabią, montują coś, czy demontują. O, już widzę morze. Spokojne dzisiaj. Dobra, ściągniemy tą maseczkę, żebyście mogli posłuchać trochę. Mam nadzieję, że było mnie słychać. Przy okazji byłem u fryzjera, widać pewnie. <laughs> Chcecie zobaczyć, patrz. Mam króciutkie, piękne włosy. I oczywiście pin. Dobra. Aż mnie ręka boli. Czekajcie. Zrobimy tak.
Jakoś nie tęskniłem za plażą. O, widzę, że morsowanko było. I wyszliśmy. No, nie jest dzisiaj tak spokojnie. Myślę, że spokojnie będzie. Ludzie z psami, bo można chodzić z psami. Dzisiaj krótki odcinek, bo zaraz muszę jechać dalej. Ogarniać życie. Więc pokażę wam tylko plażę. No to dokładnie jest tam za nami. Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że w normalnych warunkach. Trzymajcie się. Cześć.